Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na naszym kanale. Dzisiaj będę miał przyjemność zaprezentować Wam klawiaturę mechaniczną od firmy Tesoro, a konkretniej model Excalibur V dwa, który, jak sama nazwa wskazuje, jest następcą swojego poprzednika, czyli modelu Excalibur. Jak już wcześniej wspomniałem, to jest to klawiatura mechaniczna. Akurat ten model jest wyposażony w przełączniki typu Blue i uwaga, nie są to przełączniki Cherry M X, tylko są to przełączniki Kailh. Są to co prawda przełączniki rzadziej i mniej chętnie przez Was wybierane, aczkolwiek zupełnie niesłusznie. Warto zauważyć, że przełączniki Cherry M X są po prostu znacznie droższe w produkcji, klawiatury z tymi przełącznikami są znacznie droższe w produkcji, a Kailichy wcale nie odbiegają od nich aż tak bardzo jakościowo. Znam ludzi, którzy porównując przełączniki tych dwóch producentów wolą mimo wszystko tańsze Kailichy. Niemniej jednak ta klawiatura, jak wcześniej wspomniałem, ma przełącznik typu Blue. E, oczywiście tutaj jest wytrzymałość tych przełączników na poziomie pięćdziesięciu milionów. Wbudowany jest procesor trzydziestodwubitowy, pięćset dwanaście kilometrów, kilobajtów pamięci, przepraszam, do przechowywania wszelkich ustawień w postaci makr. E, oczywiście możliwość ustawienia e, tak zwanego anti-ghostingu na poziomie sześciu klawiszy bądź całkowicie. I co? I to w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi o, o front. Z tyłu znajdziemy wyjaśnienie tego, w jaki sposób współpracują te przełączniki. No, że aktywacja występuje na poziomie jeden przecinek dziewięć milimetra plus minus zero przecinek cztery i dystans między aktywacją a jakby puszczeniem przełącznika to cztery dziesiąte milimetra. No i żywotność jest aż do sześćdziesięciu milionów. No ja tutaj miałem podane do pięćdziesięciu milionów kliknięć, ale jak widać, ta żywotność potrafi być nawet większa. Ok, moi kochani, przejdę teraz do rozpakowania klawiatury i pewnie pokażę Wam to, co Was najbardziej interesuje, czyli podświetlanie, bo ta klawiatura je posiada, a jak doskonale wiemy, wielu to najbardziej interesuje. Staram się otworzyć tak, żeby nie rozerwać pudełka. Ok. Wyciągam sobie klawiaturę, wyciągam sobie kabel. Nie będę skupiał się na pozostałych akcesoriach w postaci ulotek. Wyciągnę tylko klawiaturę I już Wam ją przedstawiam. Mam nadzieję, że w jakiś sposób ją na tej powierzchni tutaj widać. To jest jak dla mnie nowość od Tesoro. Przywykłem, bo w ciągu ostatnich lat jakby producent nas przyzwyczaił do tego, że produkty są raczej dosyć ekstrawaganckie, jeżeli chodzi o wykonanie. Tutaj, jak sami widzicie, klawiatura jest dosyć prosta, jeżeli chodzi o swój wygląd. Nie jest on krzykliwy, nie ma on przypominać nie wiadomo czego. To jest po prostu klasyczna klawiatura, która można by powiedzieć od niczym się od innych klawiatur nie odróżnia. Oczywiście znajdziemy tutaj możliwość sterowania pewnymi funkcjami tej klawiatury, jak chociażby możliwość wyłączenia przycisku Windows dzięki włączonego, włączonemu trybu, trybowi gry. Znajdują się tu klawisze multimedialne, tutaj zresztą są one widoczne, oraz znajdziemy możliwość, możliwość zmiany profili od pierwszego do piątego za pośrednictwem kombinacji klawisza F N plus F jeden do F pięć. Producent tutaj, że tak powiem, zagwarantował, że łącznie można zaprogramować dwieście klawiszy makro. No i to byłoby w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi o ciekawostki. Tył klawiatury prezentuje się również klasycznie. Ja ten przewód sobie odegnę troszeczkę. Gumowe stopki zapobiegające ślizganiu się po powierzchni i oczywiście spełniają swoje zadanie prawidłowo. Ta klawiatura bardzo dobrze przywiera. Oprócz tego możliwość uniesienia klawiatury przez rozłożenie stopek, które mamy również z tyłu. Niektórzy takie ustawienie wolą, ja również bardziej preferuję, jak klawiatura jest nieco bardziej podniesiona. Ułatwia mi to e, pracę. Te klawisze, w ogóle ta, ta klawiatura nie ma bardzo wysokich klawiszy, jak na klawiatury mechaniczne, jak mi się przynajmniej wydaje, że one są delikatnie spłaszczone, a przy tym uwaga, yy, mówi się niby, że klawiatury yy, na przełącznikach Blue, o, a ja wam wziąłem tutaj browny jednak, a nie Blue, dobra, yy, mój błąd, yy, są to przełączniki brown, nie są głośne, więc, więc spoko, tak? Nie wszyscy lubią głośne klawisze, dlatego yy, niektórzy bardzo nienawidzą, bardzo nie lubią przełączników Blue. Ja byłem święcie przekonany, że z półki sięgnąłem e, klawiaturę właśnie na przełącznikach Blue, żeby wam pokazać, jak fajnie klikają, a tu się okazało, że moja pomyłka i wziąłem coś zupełnie e, innego. Dobra, będę chciał wam pokazać teraz podświetlanie. Do tego będę potrzebował oczywiście podłączyć klawiaturę do gniazda U S B. Jedna uwaga o przewodzie, jest on o długości metr pięćdziesiąt pięć i z tego, co tutaj udało mi się wyczytać, To nie właściwie zauważyć, nie jest on pleciony, jest po prostu dosyć gruby, ale nie straciło to na elastyczności. Ok, klawiatura nam się już podświetliła, nie wiem, czy to widzicie. Ja myślę, że, że widzicie, jak nie, to, to Wam pokażę to w ten sposób. Wyłączę również na chwilę światło, ładne, niebieskie, równomierne podświetlanie. Oczywiście oświetlenie możemy regulować, oświetlenie możemy regulować poprzez wciśnięcie klawisza F N i klawiszy, klawiszy strzałek. Oczywiście tych trybów podświetlenia jest kilka. Ja tutaj będę zaraz testował, e, jakie to są tryby. Można wziąć sobie, ustawić ma- jasność maksymalną. Można sobie podświetlić. O matko. <laughs> Aha, dobra. Wybaczcie za tą chwilę milczenia. E, Ta klawiatura ma wiele trybów pracy, jeżeli chodzi o podświetlenie. I to jest coś, czego ja nie zauważyłem przy tak promowanej przez nas klawiaturze Deluxe K M zero dwa, że oprócz stałego podświetlenia można zrobić takie coś, że w momencie, kiedy klikniemy, to ono się rozwija w postaci takiej fali. To jest oczywiście opcja nieobowiązkowa, to można przełączyć w dowolny sposób i można to też w jakiś sposób regulować szybkość tego przechodzenia, tak? Można, można to zrobić szybciej, a można to zrobić wolniej chyba, aż do całkowitego wyłączenia. No, w każdym razie, jak widać, działa. Można podświetlić całą klawiaturę. Można sobie ustawić taki tryb przechodzenia. Co tam dalej? W drugą stronę może być to przechodzenie. Można podświetlić tylko część klawiszy na przykład. Nie wiem, na jakiej zasadzie one są wybrane. A, chyba wiem. No, są to oczywiście klawisze strzałek, W S A D, shifty, spacje, kontrole, tego typu rzeczy. Czekajcie, bo się zgubiłem. No, a teraz się po, po, pojawi tryb demo, czyli napis Tesoro nam się podświetli.
No, trochę tych trybów jest. Ja tutaj próbuję o, dopasować się do tego. I jest kilka trybów, kilka poziomów jasności. Jest poziom pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, cztery poziomy aż do wyłączenia i pulsacja, tak jak teraz to można zauważyć. Okej, jak dla mnie to dużo, dużo tych trybów jest. Ja bym i tak korzystał pewnie z takiego podświetlania ciągłego, ile bym w ogóle korzystał z podświetlania. No ale to oczywiście jakby na plus, ponieważ ta klawiatura kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i warto zaznaczyć, że w tej cenie nie ma zbyt wielu klawi-, klawiatur podświetlanych, mechanicznych i oczywiście pełnych, czyli posiadających zarówno sekcję strzałek, jak i sekcję numeryczną. Ode mnie to byłoby na tyle w tym filmiku. Ja Wam dziękuję bardzo za obejrzenie, bo widzę, że już mi siada akumulator, więc nawet jakbym chciał coś powiedzieć, to nie zdążę dograć. Trzymajcie się, cześć!